Jeżeli chcecie grać bez podatku, to w TotalBet macie taką możliwość. Ja nie reklamuję bukmacherów, ale tylko pomagam Wam, jeżeli coś chcecie zagrać sobie bez podatku, a najlepiej w TotalBet, bo wystarczą trzy zdarzenia po kursach jeden trzydzieści i grałem bez podatku, jak tu będę prezentował na progresji, a także czasem na taśmach weekendu, jakie tutaj będę grał. No i właśnie tak wybrałem na dzisiaj takie mecze. Tu macie wszystko opisane, gramy wtedy bez podatku i wygrane są zawsze wyższe o czternaście procent. Wystarczą trzy zdarzenia na kuponie z kursem jeden trzydzieści. A jeżeli będzie nas więcej, to będzie lepiej, także śledźcie kanał. Lecimy do typów. Witam w pozytywnych nastrojach. Wczoraj pięknie taśma weekendu weszła, kurs cztery na plus. Progresja nie weszła, a co ciekawe, jeżeli byśmy wszystkie typy zagrali odwrotnie, na progresji mielibyśmy kurs, no tam trzy prawie w każdym ponad było na odwrotnie, także byłoby dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć kurs za pięćdziesiąt złotych mielibyśmy prawie tysiąc pięćset złotych, także no progresja odwrotnie by weszła, ale co ciekawe, to dopiero trzeci taki przypadek, kiedy moje trzy typy na progresji nie wchodzą i są odwrotne. Także tak się rzadko zdarza po prostu, odkąd nagrywam. Co gramy dzisiaj? Progresja, trzy typy, szybciutko. Takie najbardziej pewne dla mnie tenis, Alex de Minaur, że wygrywa w Waszyngtonie, Russell, no przed Tsunodą, który w ogóle nie punktuje w wyścigu o Grand Prix Belgii i ostatnie spotkanie Włoszki z Brazylijkami, myślę, że będzie powyżej stu czterdziestu i pół punktów, nawet jeżeli będzie mecz trzysetowy, by musiała być dominacja jednej z drużyn. Myślę, że Brazylijki zdobędą chociaż jednego seta i wtedy te punkty łatwo wpadną. Lecimy do taśmy weekendu. Żużel, Polonia Bydgoszcz u siebie, Anglia, Hiszpania, finał kobiet i myślę, że tutaj w piłkę nożną myślę, że będzie minimum trzy kartki, fajny kurs, jeden osiemdziesiąt trzy. Korona Kielce, Legia, myślę, że Legia tego meczu nie wygra, ma rewanż, wyrównane spotkanie było z czeską drużyną w Lidze Europy i myślę, że tutaj odpuszczą to spotkanie, nawet remis im wystarczy, nie będą zabijać się o zwycięstwo. I ostatnie spotkanie koszykówka, bardzo wczoraj fajnie weszła kobiet i myślę, że Kamerun, Kamerunki sobie poradzą. Tak jak mówię, kraje arabskie nie są wybitne w sportach drużynowych, a Sudan właśnie południowy taki jest, że jest krajem arabskim. A po prostu tam u kobiet nie jest świadomość sportu na takim mega wysokim poziomie.
Tyle w ramach progresji taśmy weekendu. Bardzo fajnie, mamy znowu miesiąc. Jak zauważyliście, taśma grana tylko za dwa złote, ale bardzo wysoki kurs. Żeby wyzerować, nawet jak nie wejdzie, to mamy na zero, będziemy w taśmach w lipcu. A na progresji jesteśmy na pewno na plus, bo nawet jeżeli pięćdziesiąt złotych teraz nie wejdzie, mamy sto osiemdziesiąt na pewno zysku w lipcu. Także kolejny miesiąc na plus. Śledźcie kanał. Dlaczego nie gracie razem ze mną? Nie wiem, może ktoś gra. Fajnie by było, żebyście też patrzyli, co tutaj gramy. Mam nadzieję, że yy, chociaż jeden kupon wejdzie i będzie znowu duży plus. Także widzimy się w kolejną sobotę. Trzymajcie się zieloności, oby wasze kupony też wchodziły jak tutaj. Nawet jeżeli jeden kupon odwrotnie wszystko nie wejdzie, ale drugi z dużym zyskiem wejdzie, tak jak wczoraj kurs cztery na taśmie. Mam nadzieję, że dzisiaj z kursem sześć wejdzie. Trzymajcie się zieloności i widzimy się w sobotę. Cześć. Hej.